Siema, jestem Tytus. Dzisiaj przygotowałem top zdjęć na Instagramie B M W E czterdzieści sześć. To co, zobaczymy, co tam fajnego pomodowali, potuningowali, co fajnego wymyślili. Więc co, zaczynamy. Teraz wlatuje taka szara B M eczka. Fajnie, fajnie się błyszczy szara. Te felgi czarne, chociaż wiem, że z tymi czarnymi szybami, szarym fajnie się komponuje, szary grill, szare nerki, znaczy to szare, cze-, czarne, przepraszam, czarne nerki, czarne szyby, fajnie się komponuje, szary lakier, czarne felgi, super się komponuje, ale tutaj takie pomarańczowe się świeci jakby kierunkowskaz, super. Czy to odbicie się światła gdzieś, no nie wiem, ciężko stwierdzić, bo to małe zdjęcie, no ale okej. Fajnie, ja bym wolał srebrne felgi B M W, albo, no B M W ja bym walnął. No to by było, ale chociaż, ale tylko to. Ale tak to jest super, bardzo mi się podoba. Jak na razie jest jedynką, po pierwsze widzieliśmy, ale tak jest super. O, ten. Za mocna gleba, że on trochę nie był taki zglebiony, by było super. Ja lubię trochę samochody obniżone, ale nie aż za mocno. Raz, że nasze polskie drogi, a dwa, nie lubię takiej mocnej gleby. Po prostu, no aż, wiecie, wszystko musi mieć swój, no, balans, żeby było idealnie. Jak jest za mocno w jedną stronę, no to jest za mocno. No. Ale też jest. Tamten szary jest na pierwszym miejscu, ten jest na drugim miejscu. O, ten fajny jest też pom-, obklejony. Ten bym dał na... Ciężko go wycenić. Na drugi, na trzecim miejscu. O. O, ten jest też super fajny. Fajna nakładka, czarny dach wygląda, czarne felgi. Tu wszy jest też super. No naprawdę fajna stylizacja. Tu. Fajny, groźny kocur. Tylko ja bym walnął czarne, srebrne nerki, y, czyli grilla srebrnego i srebrne felgi. Fajnie by było. Jakiś kontrast, wiecie, żeby to było kontrast, a nie wszystko czarne. Lubię kontrasty, bo wtedy no więcej detali widać. Też to, też to ma charakter, nie? To też ma swój charakter, ale lubię kontrasty, żeby to tak nie, żeby, wiecie, no kontrast daje też szczegóły, jakiś szczegół, który można wymacać. Jak jest wszystko czarne, no to ciężko, nie? O, tutaj fajnie czarny dach, no super jest, fajna stylizacja. To jest chyba ta stylizacja, co widzieliśmy przedtem z przodu. A, tutaj taka seria. Fa, mi się podoba. Też bym taką chciał jeździć bez problemu. Tylko bym zrobił małego tuninga. <laughs> No cóż. Sorry, że tak czasami patrzę w tą stronę, ale patrzę, czy się po prostu mi nagrywa. O, tutaj. No fajnie to wygląda. Taki warsztat. Fajny podnośnik. O!
E, kurczę. <laughs> Starszy i młodszy. No. Ja bym tego brał i tego oba bym wziął. <laughs> O, tutaj z panieneczką B M W. Tutaj, żeby trzymało to nakładkę do zderzaka. Fajna stylizacja. O, fajne obklejenie. Hehe. No, robi robotę. Okej. O, tutaj cały biały, takie nakładki. No, super. No wiecie, no biały samochód z czarnymi nakładkami, z czarnym grillem, z czarnymi nerkami. Tutaj też ma czarne. Jest kontrast, jest super, według mnie jest super, ale czy na w pierwszej trójce, to bym się musiał zastanowić i też go zobaczyć z boku, co tam z tyłu też jest porobione. Ale ocencie wy, który byście wybrali. I dziękuję raz za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.